Część druga, ponieważ skończyła się część pierwsza e, czwarte, czwartego odcinku życia hrabi von Róży i Maćka Tomkowicza. Przypominam, e, w poprzedniej części byliśmy w e, wiosce Siwkowicach i e, kurwa robiliśmy, robiliśmy krucjatę na kutasów, które rozpierdoliły nam cały ten pierdolony system, wiecie, kurwa, ty, typu nasze ulubione miejsce, gorzelnie, wiecie co? No i wiecie, że ludzie tutaj dalej wierzą w Hitlera? Normalnie widziałem, kurwa, ołtarzyk normalnie, kurwa, Hitlera, kurwa, na tym, na górze tam zro zrobili, wiecie? I myślał, że my, kurwa, jesteśmy jacyś, nie wiem, hitlerowcy, jakieś, kurwa, kutasy pierdolone. A ja, kurwa, z Hitlerem walczyłem kiedyś w bitwie pod Grunwaldem.
No, i wygraliśmy, kurwa.
A, widzicie, kurwa, swastykę tą pierdoloną? Nawet jeśli jej robić nie umiem, bo, kurwa, nie umiem przekrzywić. Maćku, proszę wytłumaczyć, co sądzisz o tym, co oni odpierdolili u nas, u nas kurwa, w naszej e, e, rodzinnej firmie?
Nie szanują jej. Po prostu zgnębili ją, zszmacili, napluli. I co tu więcej mówić? Kontynuujmy dalej.
Maćku, teraz mam kolejne pytanie e, dla ciebie, co nie? Co, co zrobimy, żeby przeciwdziałać? Możemy wypierdolić, co nie? I my, kurwa, z pół obrotu pójdzie skopa, kurwa, później skopa w ryj, żeby polecieli nad Bałtyk i zrobili milion kaczek i zrobili się, kurwa, e, znaleźli się w Szwecji. Ale co nam to, kurwa, pomoże, jak, kurwa, kolejne kutasy tu przyjdą?
Ja bym... Ja bym powiedział tak.
Może jakąś manifestację odpierdolić, co?
Tak. Nagrać disa na chujów do szczania. Dziękuję, do widzenia.
O! Dobra, nagrywamy! Ja nie jestem jak pani Barbara, co kurwa za szopkę grube kasę odpierdala. My ja krucjatę odpierdalam, aby tych chuji podniszczyć, bo nam kurwa chatę. Słuchajcie tego chuje i świecie. Rozjebie was jak gówno po skarpecie. Jesteście kurwy pierdolone. Odpierdolcie się ode mnie i od mojej kurwa gorzelni. Wiecie to, że jesteście świecie. Największe kurwy na świecie. Rolnicy pierdoleni. Na pewno kutasa dostaniecie i będziecie spierdoleni.
Na pewno kurwa podatku nie dostaniecie, bo wam się kurwa nie należy za takie kurwa rozpierdalanie naszego kurwa jebanej gorzelni. A to jest kurwa nasz biznes, zysk, rozumiesz? Dziękuję.
Widzicie kurwa rolników, kurwa, pokazują kurwa swoje portrety, jak oni kurwa, co oni kurwa robią w czasie wolnym, chuje jebane, nie? Janek, yy, Pol... Chuj wie co tam pisze. Może wy to rozczytacie, bo ja tych... O, widzicie kurwa, nawet tu są rolnicy kurwa, e, którzy mają ciało jak kutas, a głowę jak człowiek. A widzicie, to cwel jebany. I nie przekroczy już rzymskiej bramy. W- widzicie? To jest właśnie rolnik jebany, nie przekroczy e, gorzelni bramy. My go rozpierdolimy jak chuja na borówkach. E,
Ja kurwa, gnój po polu będzie nam służył, pedał jebany, dzika.
On jest kurwa jak pizda jebana, bo nie wyskoczy do nas, bo wie, że będzie miała przejebana. Bo kurwa woli zniszczyć nam gorzelnię, rozjebać nam kurwa wszystkie system My jesteśmy kurwa teraz biedni, bo nam rozjebali trochę gorzelni.
System pracy, kurwa.
My kurwa tutaj hodowaliśmy flachę.
Przyjechał kolejny właśnie cwer.
O, widzicie chuja jebanego, no. Rozpierdolił chatę, no kurwa kuta spierdolony, widzicie kurwa. Będzie w dupsko ruchany, nie przekroczy już kurwa świdwińskiej bramy. Bo ja tutaj śpiewam ze Świdwina do Rzepczyna, a to kurwa jest jebana świnia, rozpierdoliła gorzelnię, a i będzie na pewno już kurwa w, w, i wsadzę jej mu chuja w kielnię. To jest kurwa cwel pierdolony, nie przekroczy już kurwa mojej żony. To jest kurwa ci, pi, pizda jebana, bo, bo dałem mu do ryja banana. Za to, że kurwa jebana mi rozjebała drzwi. To jest moja gorzelnia jebana, bo kurwa ja lubię banana. Kurwa, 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 jestem Różycki man. Rozpierdolę chuj cwel, ho, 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 yeah, yeah. No widzicie, to kurwa pierdolony disk kurwa na tych cweli, nie? Pewnie kurwa na YouTubie kurwa ze no sobie jebniecie tą nutę kurwa, ludzie no. O widzicie kurwa roboli jebanych.
Prosimy o like, like.
Rozryli nam kurwa całą gorzelnię, no kutasy pierdolone, no. No kurwa i tak kurwa puścić kurwa trzodę chlewną do chaty kurwa. A wiesz co ja ci kurwa powiem? Jebie cały system ten kurwa.
Sram to.
Stram kurwa. Pierdolone jeszcze nam kurwa szyberdach o zajebali. Maciuś? Maciuś, czekaj. E, proszę państwa, chciałem już e, powiedzieć, że nasz program dobiega końca, co nie? Na kolejną część zapraszamy niebawem. Ech, smutno mi się tak żegnać z wami, nie? Ale myślę, że nasz przyjaciel Maciuś Tomkowicz ma coś nam do powiedzenia naszym widzom do... E, no wiecie, na koniec już, nie?
No, czekajcie na kolejne odcinki, subskrybujcie i dawajcie lajki i piszcie w komentarzach. Dziękuję.
Widzicie, prosto z drutu i, i kurwa, jaki przekaz, co nie? He, nasza część tutaj była w, w wiosce zwanej e, Łososi, Łososicą, co nie? No i pokazaliśmy wam e, po prostu klasę, po prostu jak rolnicy radzili, jak to, jak tamto. I pamiętajcie, to już jest piąta część nasze, naszych kurwa zajebistych reportaży. A na kolejne e, niebawem zapraszam, co nie? Musimy oczywiście znaleźć jakieś zajebiste miejsce, nie? No i co mi pozostaje powiedzieć? Do widzenia. Niech chuj będzie z wami. Pa, pa. Pu, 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 pu. Dobra.
Kolejny chuj jedzie. Patrz, ile tych chuj tu jest.
Proszę państwa, chciałem jeszcze właśnie na koniec tak jeszcze powiedzieć. Gorzelnia może jest nasza rozjebana, nasz, nasz przemysł kurwa wioskowy, ale pierdolę, grunt, że nas nie rozjebali, co nie? Wiecie, świat się zmienia, kurwa, postępu się nie pokona. A wam to chuj wam w dupę, kurwa, cwele. No co kurwa się sadzicie, kurwa, rolnicy jebani? O, widzicie, kurwa? Nawet się nie przesadzam, cwele jebane. Do zobaczenia.